Zna pani jakiś przepis na pączki?
No, przepis na pączki to drożdżowe robię, drożdżowe, yy, mleko, drożdże, no później olej, jajka i, i trzeba zamiesić to wszystko.
Kilo mąki, dziesięć ziemniaków ugotowanych, znaczy w łupinach później obrać, dziesięć deko drożdży, szklanka cukru, yy, margaryna roztopiona, cukier waniliowy.
Mhm.
I to wszystko wymieszać, wymieszać roz, w jednej misce, no i zostawić do wyrośnięcia. Jak wyrośnie, na stolnicę rozwałkowywać, wycinać, dawać konfiturę albo kto chce, kto nie. I już.
I co roku robi pani dla swoich wnuków?
Co rok. Tak, przywiozłam im specjalnie, przywiozłam dla wnuków. Mówię, bo jak to czwart, tłusty czwartek musi być z pączkiem, bo jak nie ma pączka, to nie ma szczęścia.
A już ile dzisiaj pani pączków zjadła?
O, kochana, dzisiaj to zjadam chyba ze cztery, ale ja piekłam wczoraj, to wczoraj pojadłam dość. <laughs>
Czyli świętuje pani na całego.
Tak, bo nie ma pączka, to nie ma szczęścia. Musi być tłusty czwartek pączek i jest szczęście cały rok. Jedzcie.
Czy wiesz, skąd wzięła się tradycja tłustego czwartku?
Nie wiem, szczerze powiedziawszy, ale to się nie liczy. Ważne, że są dobre i smaczne i że wszyscy je jedzą.
A ile pączków, <laughs> A ile pączków już dzisiaj zjadłeś?
Raz się żyje. Cztery.
To dużo.
Cztery, bo Looking For, mój zespół, też jest na czworo, wiadomo. Więcej nie zjem, to jest czwarty.
Czy wie pan, skąd się wzięła tradycja tłustego czwartku?
No, jest dosyć stara, ale konkretnie, żebym miał odpowiedzieć, to trudno by było.
Ile pan dzisiaj pączków już zjadł?
Jednego.
A czy wybiera pan raczej pączki czy faworki?
Wszystko wybieram po kolei.
A czy ktoś u pana w domu robi pączki, czy raczej kupujecie w sklepie?
Nie, w sklepie, w sklepie.
A uciekasz do sklepu po pączki, czy raczej ktoś u ciebie robi pączki w domu?
No raczej do sklepu.
Z reguły to rodzice uciekają do sklepu, ale ja to nie. Nawet nie wiedziałem, że to święto dzisiaj jest.
A ile dzisiaj pan już zjadł pączków?
To jest pierwszy.
Ile pączków już dzisiaj zjadłeś?
Dziesięć. Ten jest, ten jest dziesiąty.
A czy ktoś u ciebie w domu sam robi, czy kupujecie w sklepie?
Mamusia robi.
A faworki też robi może?
Też.
I wszystko zjadasz?
Jeszcze nie, ale, ale zjem.
A ile dzisiaj już zjadłeś?
To jest pierwszy.
Zjadłam chrusty, to będzie pierwszy.
Pan pączków dzisiaj już zjadł.
Pierwszy będę jadł, jeszcze nie jadłem.
A czy ktoś u pana w domu robi może pączki?
Robiło się, jak byłem młody.
A jakbyś miał wybierać, to faworki czy pączki?
Szczerze mówiąc, ja za słodyczami tak za bardzo nie przepadam, ale pewnie to i to bym zjadł, więc to mi tam bez różnicy jest.